Kuniold go B and hide with bomb and we will push A to donut to heaven to B.
No.
Od elbow? W sensie od elbow czy od gali?
Rush A, rush A, rush A.
Dobra, teraz zbejtuję to samo.
A, rushujemy. Just rush A. I try to smoke city, go to donut and to B. Maybe miss smoke, but never mind. I flash.
One boosted close, close. And box as well.
Yeah.
No.
2A, 2A, 2A. Dawaj, pusto masz, pusto masz.
Obici są.
Last was donut.
Side.
Side. Can you peek first?
I play first, yeah.
Yeah. Cave checking.
He think I'm low. Nice.
We współpracy z CSGO Skins przygotowaliśmy giveaway na epickie skiny. Doładowując z kodem MAESTRO, masz szansę zgarnąć któryś z tych skinów. Jeżeli ci się nie spodoba, oczywiście, możesz wymienić go dzięki funkcji Exchanger. Strona posiada również codzienną darmową skrzynię, z której przy odrobinie szczęścia możesz trafić epickie skiny. Na CSGO Skins co jakiś czas pojawiają się eventy, które zawierają różne tryby eventowe, gdzie możesz zdobyć dodatkowe przedmioty. Strona posiada również tryb Case Battle, gdzie możesz toczyć bitwy z innymi graczami. Wejdź w link w opisie, użyj kodu MAESTRO i zdobądź swoje wymarzone skiny.
Carry main push. I will hold A main.
Trzymaj mi.
Co to jest ten żółty? To ty jesteś?
Trzymaj mi, ta.
No to wchodzisz się tu coś.
I have smoke ramp.
<laughs> No.
Might be close ramp as well.
Yeah, A main push.
Dogrzewam się, Damian.
I push A jest.
Yeah, they know it's B as well.
Zakręt jest. Jak się gra na nowych animacjach? Słabo.
Ramp looks clear. I go cave.
Heaven one.
Can be long. No?
Down.
Cave, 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 more.
City. Kurwa mać.
Aj.
Panowie, co jest z wami? Życia trochę.
Nie wiem, Mateusz denerwuje. W drugiej rundzie mnie zbejtował i...
Mateusz.
Nie jest to prawdą.
Jak?
Po prostu nie zabiłem, jak ten wychylił. Z tym spelem.
One more mid, one more mid.
Kurwa!
One cave entrance.
Main, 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 main.
Only one B, only one B, guys. One mid, one A.
Long, long.
Jak rozkurwię go, to wjeżdżamy.
It's heaven.
Nie no.
Jak jestem, kurwa!
Insta powinni wejść to B, jak był jeden, no.
A should be clear.
Cave dead.
Care heaven. Maybe go ramp, just...
Yeah, sorry.
You can push ramp maybe through the smoke. Come on, come guys, come, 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 just push, come, come, come.
Yeah, push, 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 push.
No kurwa! No!
City.
Cave as well. And long.
Poza grą.
Leć, zajmuj może tego cave'a, Mateusz, bo ja palę i on nie przebija.
No coś trzeba kurwa zrobić.
On sawupą tam kurwa podchodzi po palaku.
That ain't man.
Heaven that one.
I just come B.
Someone.
Yellow, come B ramp. Yeah, I smoke short. I can smoke short.
Yeah, that's free.
He's close ramp. No nie no. No kurwa.
Long.
Pierdolił już? That long.
Nice.
I plan for ramp here. I go ramp after.
I watch only cave. Care ramp maybe. One city. I heard only one.
I don't see heaven. Could have cave timing.
Two.
I think two, yeah.
I'm bot, I'm bot.
Just pick off me.
Kurwa!
Wait, wait, wait.
Microphone muted.
One.
Nice.
Umiesz każde insta, Dzinold?
No, z tych respów tak, no.
To rzucaj, to rzucaj. My będziemy z Mateuszem biec albo kurwa heaven, albo będziemy z gali pikować mida, bo oni tam w szoku są.
Dobra.
Kto?
Co? Do mnie gadasz?
Co? Co?
Słyszałeś, co mówiłem?
Nie.
No to super.
Co? Jeszcze raz.
Przejmujemy albo cave, albo galę.
Dobra.
Jak będą walczyć na środku, to idziemy kurwa ten. Dawaj. Smoka tu dali w ogóle. Ja przebijam.
Heaven.
That ain't.
Super. Nice. No i kurwa. Jeden ty.
One mid. Nice. Last
Nice.
On B last.
should be B.
On B, on B.
I take bomb.
Might be cave, watch out.
Yeah, I'm watching.
He's red room already.
I'm planting A. They're still
I'm taking B.
Low. Half HP, half HP, half HP.
Okay, I'm coming B then.
Go B.
Play for round here, guys.
No, he's slow, very low.
Might be stuck somewhere, guys.
One donut.
Yeah, I can't
Down from ramp.
Cave that one.
Two mid, two mid. Left and right. Pull and donut.
I'm behind them. Straight.
No, dead. Pull.
Mid, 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 mid.
Down.
Last unknown.
Yeah, I have it.
Last was B.
I have it.
Plant default.
Dzięki. Dziękuję ci bardzo.
Dole.
Triple.
Smoke.
Two cave. Kurwa! Połowa meczu i oni pierwszy raz dobrze zagrali linię.
Can you just play 3B? Leave me mid.
One behind, elbow.
Dead B. I have B.
Cave can be.
I think he's clear, he was watching cave.
Yeah, I make noise. I make noise.
Maybe cave, maybe. But
I check cave. Clear. Cave is clear. Is heaven? I didn't see.
yeah, last behind Molly. City. Przebiegł no. Oh, nice shot.
No to jest... Nie, no ale jaki nice shot, kurwa, jak ja nie miałem celownika nawet na nim.
Tak? Dajcie klik.
Ta gra jest rozjebana, człowieku.
I will hide on ninja.
Czterech chcemy być, czy?
Ja już chuj, gramy dwóch, trzech.
I go cave deep.
One rushing cave.
Lane, lane.
Only one.
Yeah, 1 B, 2, 2B at least.
Ej.
One ramp, one lane. Picking heaven.
One heaven, he's not out, he went back.
I rotate.
Dead heaven.
Only one A?
Ja.
He's CT from A.
One more lane.
Czy oni już kurwa zaplantują?
Chłop CT wjechał, kurwa. A to kuniol tu stoi.
Two temple peeking.
Ja mówiłem, kurwa.
What is this?
No nie mówiłeś nic.
No jak nie?
Że CT wjechał typ z A?
A nie, no to tego nie słyszałem, to on musiał, kurwa, przejść jakoś.
Ja wiśnia. Mid out, pushing fast. Donut rushing, jedzie ci donut.
Ja. It's A.
CT wjechał już jeden.
City. Donut.
Pushing CT. Deep.
A main.
<laughs> Ale bieg, kurwa.
<laughs> No i chuj, no i chuj, no i wbiega człowieku plecami, ja kurwa nie kminię, o co chodzi.
Yeah, let's go double man.
Ja mam full biało. Dużo fleszy. Zostałem red room.
1 B ramp.
They didn't push.
I push A.
Nie wyszli z zakrętu jak coś.
Lane.
Yeah, they need to be on B. It needs to be B.
2 B.
Very low HP heaven.
One middle. Down middle.
One elbow, one elbow.
I hold heaven. Nice, let's go. A, flash, A. A, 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 guys, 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 guys.
Ja jadę od razu.
Miało.
Dobra.
Uważaj! Zabił mnie chłop.
One heaven.
Niepotrzebnie to próbowałem.
Temple dead.
Ja pierdolę, kajechanka. No jeszcze musiał pograć z tydzień, żeby czuć tą gierkę. No myślałem, że już zaczynamy czuć, ale no są mecze, że jest pizda straszna. Wczoraj dobrze mi się grało. Nie wiem, czemu wczoraj mi się dobrze grało.
No tam chociaż jednego powinienem jebnąć.
To ja palę i wysadzam.
Ja gram z Donata, to.
Okay, play this round, guys. Can
Chujowy smoke, no.
Heaven.
Mid coming, mid coming.
One cave.
Yeah, I leave mid, I leave mid.
Yeah, he's holding, holding.
No, A, A main, A main, A main.
And one cave.
Pomagam ci.
One A main and one B ramp.
Pushing.
Za grubo już, za grubo.
Nie musisz pikować.
Mhm.
Kill the A guy, bro. It's 2v1.
Super.
Down.
Might be T-spawn bomb, guys.
Can be mid. I'm matching red.
Yeah.
Uważaj, jeszcze mógł wyjść.
Mhm.
Might be B out.
Leży.
Nice shot.
Ja nic nie widzę.
Ginę.
Nie blokuj!
Dawaj, walka, walka. Walcz ze mną, halo.
No flesza mam. No jak? No rozjebię cię zaraz.
I rotated early.
Red room.
Chodźcie, panowie, chodźcie. Dwóch z Donata zajebaliście.
Was looking B.
Był bez.
Kur. Ale kurwa!
Dobra, Damian, robimy to teraz. Dużo A biegnie.
Ej, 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 ej.
I have no util.
Puszczam środek.
Two more, two more.
On the
Zobaczysz?
Nice, Mati.
I flash side.
Back box.
down A.
Bomb down.
Nice.
Nice, let's go.
Kurwa, że każdą rundę tak nie musimy.
Nice cam mid
No, moja babka nie życzy sobie przekleństw z twojej strony na tej transmisji na żywo.
I have CT.
Czy mógłbyś ograniczyć swoje wulgaryzmy? A to babkę na wakacje zabrałeś?
Palę wysadzam. Fleszuję za box.
Flashuję, ja to flashuję tam.
Ej, strasznie to jest gap w tym.
Might be heaven, I have smoke.
B flash.
Trzymam smoka ci.
B nade. One up B.
Dobra. Wchodzę galę.
Cave, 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 more.
Przebij, masz przebić.
I rotate from A. Ja leave'uję to jebana. Bomb.
3 on B.
Ja do rampy aż idę. Nie, nie graj więcej, Mateusz.
Ramp, ramp and side.
Ja na rampie. Rampa leży.
Long. Long. Side chyba do lewej masz.
Może być tu. Długo jest. A jestem kurwa śmieciem jebanym. Kurwa mać. Uuu!
Nice, nice, nice.
Ja pierdolę, jak ugrał! Dobrze, że sobie pysk plułem.
Ja dole, jaki przebłysk geniuszu.
<laughs>
Przebłysk, znowu przebłysk.
Ale PEVOR dobrze tam dałeś na longu.
Rzadki.
Kurwa mać, wszystko nad głową poszło.
Kajeton na
Chuj w ten celownik, zmieniam go. Się pół meczu celownikami bawię.
Ale kurwa przebłysk.
Ja też chyba, ja też mam szok dzisiaj ostry.
Gapem -1 zajebałem teraz celownik i wszystko nad głową poszło.
Ale dziadu jak kurwa chłopie, jakby Einstein kurwa zmartwychwstał.
No. Przebudzenie na jedną rundę. Fleszuję.
Two cave.
To that, to that, to that cave.
Bomb.
Puszczam środek.
Nice, let's go.
Nice, ready.
B last B.
Close.
Is left.
A najlepsze, jak się zgubiłem w tych smokach, jak próbowałem chwytać pakę, kurwa, nie wiem, czy to nie pominęliście tego faktu, nie widzieliście mojego powa.
Nice, let's go.
Nie. Zagrajcie razem A. Mateusz, idź na A, idź na A. Ja sam przykryję środek. Na A, na A, na A, bo się boję kurwa o rush, bo mi to wychodziło w chuj.
No idę, tak? No, jak się chowają, no?
Ja stoję za boksem. Możesz stać tu jaskini.
No i dead one.
A, maybe? I know. It's Wabi.
No był chyba.
Nie, jest typ.
Yeah, B side.
Plantuję.
Kurwa mać. Chłop już w BS-ie na B biega, no.
I'm on B lane. Planting B, planting.
No co jest?
Two on A, two on A.
Ja nie mam nic. Siadam długo. Nie trafiłem.
They go from spawn.
Long, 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 long.
To tylko jeden, bo no. Masz granat, zestaw.
Małka masz. Tak.
Ale kur.
Oni kurwa tak odjebali na tym BF ostatniej, no.